Nazywam się Paweł Adamiec, jestem fotografem, charakteryzatorem, architektem krajobrazu i wykładowcą akademickim. Mamy w sumie 20 minut do odpalenia prezentacji. Ludzie zaczynają się schodzić i już zaczyna robić się nerwowo, standardowo, jak przed każdym wydarzeniem, ale mam nadzieję, że damy radę. Będą też pokazy filmów z sesji, będą pokazy takich wywiadów z bohaterkami, które wzięły udział, które wcieliły się w rolę różnych postaci, właśnie typu królowe, typu boginie, czasami też czarownice. Ja bardzo często słyszę na swój temat opinię, że ja jestem osobą kreatywną, przy czym nigdy tak o sobie nie myślałem, bo dla mnie to, co robię, jest pewnego rodzaju standardem, więc trudno mi określić, gdzie są granice kreatywności, prawda? Bo na pewno są osoby mniej lub bardziej kreatywne, nie wiem, w którym miejscu ja jestem. Od zawsze interesowałem się przyrodą, bo ja pamiętam takie sytuacje z dzieciństwa, gdzie ja jako 7-8-latek ściągałem do domu rośliny na przykład z lasu, przynosiłem to do doniczek i trzymałem w domu, hodowałem w różnego rodzaju butelkach. Mnie to fascynowało od początku i ja już na etapie szkoły podstawowej wiedziałem, że ja będę się zajmował później w życiu dorosłym, zawodowo przyrodą. Na KUL-u pojawił się kierunek kształtowanie krajobrazu. No i okazało się, że to jest coś, czym chciałbym się zajmować i też poprzez właśnie naukę związaną z architekturą krajobrazu ja zbudowałem sobie całą tą swoją wrażliwość, jaką dzisiaj posiadam. Cześć, siadaj, chodź, zaraz będziemy zaczynać. Idziemy na dwór dzisiaj, jest zimno, ale może deszcz nie będzie padał, to coś z tego wyjdzie. I temat będzie mocno bajkowy, masz być dzisiaj bardzo, bardzo wyłączona, taka odrealniona. Masz być w swoim świecie. Teraz zacznę od ciapania. Staramy się jakąś, powiedzmy, jedną z form jesieni odtworzyć w tej charakteryzacji i w tej sesji. Także bardziej na smutno, na melancholijnie dzisiaj niż na pozytywnie. Podkład mamy. To będzie bardzo posępna jesień. Bardzo lubię czarny jako kolor taki, który ma w sobie masę znaczeń, ma dużo w sobie symboliki. Jest takim kolorem, który w zależności od kultury i miejsca na świecie ma albo pozytywne, albo mniej pozytywne koneksje. Czerń akurat mi dzisiaj przypasowała do tego, żeby ją mocno skontrastować właśnie z tym, co się dzieje wokół nas, czyli z tymi trawami, które już zaczęły być powoli suche. Strój też jest beżowy, więc to będzie mocny kontrast, czyli harmonia dużych kontrastów tak zwana. Zamknij. Ja sobie tutaj dociągnę. Minimalnie więcej.
Pierwsze sesje, które robiłem, to robiłem z moją siostrą i tylko na niej tak jakby miałem możliwość ćwiczenia tego wszystkiego. I zaczęło się od jakichś makijaży wykonywanych za pomocą mąki, za pomocą buraka, za pomocą jakichś preparatów, które w ogóle do tego nie służyły. No i później stopniowo stwierdziłem, że no, jak już to robię, no to trzeba w jakiś sposób się zainteresować tym tematem i cokolwiek wiedzieć. Troszeczkę oglądałem rzeczy w internecie. Nauczony jestem malarstwa, więc mogłem traktować trochę twarze jak płótno. Te moje make-upy zazwyczaj nie mają nic wspólnego z tradycyjnymi, nawiązują do baśni, do teatru, czy do jakichś takich mocno abstrakcyjnych wizji. Łączę na przykład różnego rodzaju farby ze sobą i uzyskuję tam konkretne efekty błyszczenia bądź matowości. Także nadal się tego uczę, przy czym to nie jest jakaś moja główna działka. To jest pewien rodzaj półśrodka, ja to tak nazywam. Muszę zrobić makijaż, żeby dojść do efektu końcowego, do finalnego. Dobra. Wszystkie te plenery takie, które ja tam miałem, które ludzie mnie pytali, gdzie to taki busz jest, albo gdzie jest taka gęstwina roślin. No tak naprawdę wszystko tutaj wokół domu jest, tylko trzeba umiejętnie to znajdywać. Czy to się trzyma ci, czujesz?
Tak, czuję, się
Dobra. Pokaż buzię. No sobie możesz wyprostować się, możesz wyprostować, nic się nie dzieje. Jakoś jest to tak w miarę wysokościowo dobre. To są bardzo, bardzo zwyczajne miejsca, które jak się odpowiednio wykadruje, złapie odpowiednie światło i jakieś sytuacje takie, jeżeli chodzi o postać jeszcze, która tam się w tym terenie gdzieś będzie przechadzać, to wtedy wychodzi nam bardzo, bardzo bajkowy temat. Także tutaj miałem i w pobliżu i puszczę, i miałem i urwisko skalne, i miałem i wodę jakąś płynącą, taką i stojącą też, więc tych tematów w pobliżu mnie jest dużo. I o tyle dobrze, że właśnie, że tak poza centrum mieszkam, to przynajmniej mam dostęp do takich miejsc. Wychodząc z domu od razu idziemy już w gotową scenografię.
Dobra, dobra. I na środek bardziej, na środek.
Dobra. Zajęcia, proszę Państwa, dzisiaj z inspiracji. W zawodzie architekta krajobrazu musicie Państwo być bardzo otwarci, więc każda jakby dziedzina sztuki pozwala na to, żebyście mogli z niej czerpać. Gdy zacząłem pracować w Instytucie Architektury Krajobrazu, miałem za zadanie sfotografować zbiorowiska roślinne. Poszedłem w teren, robiłem zdjęcia, wszystko mi wychodziło, wszystko mi się podobało, byłem zachwycony tym, jak aparat działa i stwierdziłem, że może to coś z tego będzie, może to przenieść właśnie na na jakieś inne tematy, że nie tylko kwiaty, nie tylko rośliny, nie tylko przyroda, tylko właśnie jeszcze może ludzie. Zacząłem gdzieś próbować właśnie robić zdjęcia portretowe. One były niestety umiarkowanej jakości i technicznej, i estetycznej. Później zacząłem robić zdjęcia bardziej charakteryzowane czy stylizowane, kostiumowe.
Jednym z takich w sumie najbardziej dla mnie wyzwaniowych projektów, takie, które mają dla mnie największe znaczenie, jeżeli chodzi o doświadczenia, jakie zdobyłem w trakcie realizacji jego, to jest projekt Królowie Nadbużańscy, który był realizowany na 5. i 6. Festiwalu Landartu nad Bugiem. W pierwszej części udział wzięły osoby wiekowe, niektóre nawet 90-letnie, seniorzy ze wsi nadburzańskich. W części drugiej tego projektu wzięły udział dzieci z tamtych wiosek.
Kwestia nauki ciągłej pozwoliła mi na to, żeby wypracować sobie właśnie jakiś wyższy poziom i żeby troszeczkę też odejść od myślenia o fotografii tylko i wyłącznie jako o hobby.
Projekt Królowie Lubelscy jest projektem, który jest jakoś inspirowany projektem Królowie Nadbużańscy, ze względu na to, że też tutaj udział wzięły osoby wiekowe, seniorzy, przy czym ten projekt jest projektem bardziej rozbudowanym, bardziej związanym z takim ujęciem teatralnym, trochę z grą aktorską.
Ta moja praca fotograficzno-charakteryzatorska, w którą wchodzi też ten wizaż, stylizacja czy kostiumografia, no z jednej strony jest mój sposób na funkcjonowanie i jest to rodzaj jakiejś takiej formy odreagowywania życia, a z drugiej strony jest to też mój zawód. I często osoby te, które do mnie się zgłaszają na różnego rodzaju sesje, zgłaszają się w celach terapeutycznych, ja to tak nazywam. Czyli chcą mieć ładne zdjęcia, chcą troszeczkę inaczej wyglądać, chcą być przeniesione w jakiś taki temat czy świat, który jest niepodobny do tego, który ich otacza. No i tu najczęściej właśnie ich skłania ku temu, żeby się do mnie zgłaszały to, że właśnie po takiej sesji w jakiś sposób czują się odmienione, docenione. No i też mają pakiet ciekawych zdjęć, myślę, że w jakiś sposób niepowtarzalnych.
Niektóre sesje są robione przy współpracy z różnego rodzaju magazynami, czy modowymi, czy zajmującymi się sztuką. I powiedzmy dostajemy jakieś wyznaczniki wskazania, jaki jest temat danego numeru, jaka jest myśl przewodnia i trzeba się w tą myśl wpisać. I takie współprace ja sobie bardzo cenię ze względu na to, że właśnie, że później jest ten efekt w postaci choćby dobrego słowa, czy pewnego rodzaju zauważenia tej mojej pracy gdzieś tam, nawet poza granicami naszego kraju. Z takich kwestii bardziej wymiernych to na pewno okładka do Fashion Booka, czyli Polskiej Encyklopedii Mody, czy powiedzmy propozycje z gazet czy czasopism takich ogólnoświatowych, w których pojawiają się sesje, wywiady czy jakieś sprawozdania z zakulis z różnych filmów wysokobudżetowych.
Dla mnie to jest ogromna motywacja i taka informacja o tym, że warto to robić właśnie.